Peptydy wspomagające redukcję. Tutaj również dwaj główni przedstawiciele tej kategorii. Przede wszystkim FRAG. FRAG, czyli HGH fragment 176-191, właśnie potocznie nazywany fragiem, jest fragmentem peptydowym końca łańcucha ludzkiego hormonu wzrostu, czyli HGH. Czyli jeżeli mamy cały hormon wzrostu złożony z kilkuset aminokwasów, no to ten fragment, stąd nazwa, jest wycinkiem od właśnie tego łańcucha, od tego aminokwasu 176 do 191. Dlatego, że akurat ta sekwencja, w tym ta sekwencja, którą tutaj podałem, odpowiada za aktywność lipolityczną, więc on był badany też jako lek na otyłość. Tam nazwa to była Anti-Obesity Drug AOD 9401, taka charakterystyka produktu leczniczego, farmakologicznego. Tak jak powiedziałem, to jest właśnie 16 ostatnich aminokwasów od pozycji 176 191 i to jest tylko zaledwie 10% całkowitej wielkości cząsteczki HGH. Więc ze względu na tą jego specyficzność, dokładnie tej sekwencji, bo w zasadzie to jest bardzo ciekawe, że sam hormon wzrostu wykazuje działanie, można powiedzieć, że pleiotropowe, czyli charakteryzuje się działaniem w różnych obszarach wzrostu, regeneracji, spalania tkanki tłuszczowej, budowania tkanki mięśniowej itd., itd. A tutaj ten fragment właśnie został wyodrębniony ze względu na jego zdolność do spalania tkanki tłuszczowej, czyli ta cecha hormonu wzrostu odpowiadająca za silniejsze spalanie tkanki tłuszczowej, lipolizę, została właśnie zawdzięcza swoją cechę dokładnie temu wycinkowi tego fragmentu. Co dalej? Inhibicja lipogenezy, czyli odwrotnego procesu do lipolizy. Ciekawi też, to jest taki ciekawy dodatek w okresach budowania masy mięśniowej, bo zawsze jest tak, że jeśli jesteśmy na tak zwanej masie, to oprócz masy mięśniowej przybywa też tkanki tłuszczowej. To jest naturalna, no nie da się idealnie budować stuprocentowej czystej masy mięśniowej, no tak to działa. No a tutaj stosując ten fragment, możemy wesprzeć, czy może Z jednej strony nie do końca spalanie samej tkanki tłuszczowej, ale ograniczyć tworzenie tej tkanki tłuszczowej przy okazji nadbudowy masy mięśniowej. Więc tutaj jest tak jakby kilka aspektów: hamowanie lipogenezy, indukowanie lipolizy, także tutaj kilka różnych takich ciekawych obszarów mechanizmów działania. Ten sam fragment, on nie działa z receptorami hormonu wzrostu, tym samym nie wykazuje takiej aktywności anabolicznej, jak mówiliśmy wcześniej, bo nie powoduje wzrostu poziomu IGF-1, czyli tego insulinopodobnego czynnika wzrostu, o których też już mówiliśmy. Podsumowując, fragment naśladuje sposób, w jaki hormon wzrostu reguluje rozkład tłuszczu, ale z większą prędkością, czyli taką z większą selektywnością i bez skutków ubocznych, które w przypadku działania całego hormonu wzrostu będą oczywiście występować, takie jak na przykład wzrost glikemii, retencja wody, proliferacja komórek pod wpływem działania właśnie IGF-1, o których tutaj powiedziałem. Więc środek może być stosowany w przypadkach, gdy priorytetem jest redukcja tkanki tłuszczowej przy jednoczesnej minimalizacji efektów anabolicznych oraz skutków ubocznych wynikających ze stosowania całego hormonu wzrostu. Więc jest niezwykle bezpiecznym środkiem, pozbawionym tych typowych skutków ubocznych dla hormonu wzrostu. Jedynym takim problemem, o którym tutaj już też pytałeś, Michał, w przypadku właśnie stosowania tamtych peptydów, no to tutaj jest raczej taki aspekt kosmetologiczny, czyli bolesność, zaczerwienienie, tego typu rzeczy w miejscach podania peptydu. Oczywiście peptyd do stosowania wyłącznie iniekcyjnego. Kolejnym peptydem, również skierowanym nieco wspomagająco redukcję tkanki tłuszczowej, ale przez o wiele bardziej złożone mechanizmy, jest połączenie GLP-1 i GIP-1. Nazwa pod jaką to występuje, można znaleźć sobie jako tirzepatyd, ponieważ to takie połączenie pobudza uwalnianie insuliny poprzez aktywację tych receptorów trzustkowych. Przy dłuższym stosowaniu substancji zaobserwowano też wzrost adiponektyny, czyli takiego białka regulującego procesy metaboliczne, nawet o 26%, czyli to jest dość spore. Sam GLP-1 skutecznie dodatkowo hamuje łaknienie, zmniejsza poziom insuliny, tym samym zwiększając wrażliwość na insulinę, więc efekty po pierwsze przekładają się na istotne obniżenie masy ciała, poprawę tolerancji glukozy, redukcję ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, więc tutaj cały aspekt insulinoporności mamy bardzo mocno zadbany.
I właśnie działanie analogów GLP-1, tak jak powiedziałem, takich jak tirzepatyd czy Ozempic, opiera się nie tylko na zwiększaniu produkcji insuliny. Są badania, które sugerują, że te substancje poprawiają funkcjonowanie komórek beta trzustki odpowiedzialnych za wydzielanie insuliny. I co istotne, wykazano, że analogi GLP-1 mogą również zwiększać efektywność przetwarzania insuliny przez właśnie komórki beta, a to z kolei wpływa, to ma istotne znaczenie w kontekście przejścia cukrzycy typu drugiego do typu pierwszego, a także spowalnia rozwój samej cukrzycy typu drugiego. Więc to też warto zauważyć, bo analogi GLP-1 regulują produkcję insuliny w sposób zależny od poziomu glukozy, czyli to oznacza, że na czczo substancje obniżają poziom insuliny, co przyczynia się do poprawy wrażliwości tkanek obwodowych na insulinę. No a dodatkowo korzystny aspekt stosowania analogów GLP-1 to jest obniżenie poziomu glukagonu na czczo, co znowu przyczynia się do utrzymania poziomu glikemii, czyli zachowania takiej równowagi. Czyli te peptydy, o których tutaj powiedziałem, nie tylko wpływają na hamowanie uczucia głodu podczas właśnie oddziaływania na receptory GLP-1 w mózgu, ale także spowalniają opróżnianie żołądka, co z jednej strony może być zaletą, a z drugiej wadą, jeśli ten problem opróżniania żołądka występuje. A mówię o tym w tym kontekście klinicznym, dlatego że my pracujemy z podopiecznymi, którzy często ze względu na ich dolegliwości jelitowe mają ten pasaż spowolniony, więc warto zwrócić uwagę, że tutaj może dla niektórych osób być to wadą, natomiast jeśli ktoś ma tą szybką przemianę materii, często jest głodny, szybko po posiłku robi się głodny, ma problem z wahaniami poziomu cukru we krwi, no to tutaj warto ten peptyd zastosować. Trzeba też pamiętać, że organizm dostosowuje się do substancji w wyniku podawania jej bez przerw, dlatego żeby temu zapobiec, też zaleca się utrzymywanie niskiej dawki przez okres 4 tygodni, a następnie stopniowe jej zwiększanie. No i właśnie, bo uczucie sytości, które powstaje dzięki temu peptydowi po spożytym posiłku, też jest super korzyścią do tego, że kiedy ktoś właśnie jest na tej redukcji tkanki tłuszczowej, jest w deficycie kalorycznym i po prostu chce uniknąć tego ciągłego uczucia głodu, a przez to <laughs> chociażby irytacji. Więc skutkuje to potem w efekcie stosowanie peptydu redukcją masy ciała. Więc tak bym to podsumował działanie tych dwóch peptydów, połączenie właśnie GLP-1, GIP i stosowanie również fraga.
Czyli możemy uznać, że to jest GLP-1 plus GIP jest takim starszym, lepszym bratem popularnego Ozempica.
Chyba że już nie wiem.
Jeśli lepszym, to młodszym. <laughs> Wyszedł. No ale to tak, zależy jak o tym mówić. Tak, i tutaj pytania, które się pojawiły, Vegeta, czyli z Dragon Balla, no to przygotowuje się do jakiegoś turnieju w przyszłym roku koło lutego, okres przygotowawczy, cięższy okres, cięższy zajazd, które peptydy na regenerację byłyby najlepsze. <laughs> Szczerze to wszystkie, to znaczy to połączenie, o którym powiedzieliśmy, CJC i GHRP, ale pewnie gdzieś tam ochraniająco kontuzyjnie BPC, TB500, o którym zaraz opowiemy. Epitalon też może wspomóc to, zwłaszcza pod kątem regulacji cyklu dobowego, ale o tym za chwilę. Kolejne pytanie, czy jest sens brać w okresie przygotowawczym, a w trakcie sezonu przestać? Ma to sens pod kątem chociażby tych badań, które prawdopodobnie, jeżeli to jest turniej taki profesjonalny, to ma to sens przede wszystkim pod kątem właśnie badań, które będziesz wykonywał. Sezon jest tak naprawdę dla ciebie odpoczynkiem, bo największą pracę wkładasz w trakcie okresu przygotowawczego, jak to jest w sporcie, więc tak jak najbardziej ma to sens. Pytanie znowu Vegeta, jeśli w rodzinie był przypadek łuszczycy, załóżmy, że mogę mieć tendencję do niej, to peptydy mogą mi jakoś pobudzić. O tym peptydzie dzisiaj nie planowałem powiedzieć i też nie będę się chyba rozwodził. Tymozin alfa 1, peptyd o działaniu immunomodulującym. Tutaj łuszczyca jako choroba autoimmunologiczna, warto badać sobie parametry we krwi, chociażby takie jak ANA1, no i inne ANA też, żeby ocenić takie ryzyko, czy już takie przeciwciała się u Ciebie nie pojawiły. Jak zwykle powinienem powiedzieć w takim wypadku, jeśli masz podwyższone ryzyko, powinieneś uważać. Jeśli pojawiły się przeciwciała, powinieneś konsultować z lekarzem. Badań oczywiście takich specyficznych na to nie ma. Tutaj warto pomyśleć o tych peptydach immunomodulujących. Natomiast znowu wszystko z przestrogą i nie możemy oficjalnie zalecać, żeby takich peptydów na pewno w tym przypadku podwyższonego ryzyka stosować.
Muszę Ci na chwilkę przerwać, ponieważ padło pytanie, czy spotkanie będzie nagrane. Tak, będzie nagrane, pojawi się potem na YouTubie, na pewno na Facebooku i też na social mediach u Kamila i u nas, na Slavic Labs. My jako też Slavic Labs i Hack Your Brain mamy dla Was utworzony specjalny kod o nazwie biohacking lub biohacking, jak to woli, który da Wam 12% zniżki na wszystkie peptydy, wszystkie suplementy wieloskładnikowe i grzyby medyczne Slavic Labs.